Cześć, ja jestem Patryk, a chciałbym Wam przedstawić, dlaczego matematyka jest taka ważna. Matematyka. Nauka, która towarzyszy nam od tysięcy lat. Dzięki swojej wszechstronności i potężnym narzędziom, matematyka jest niezbędna w wielu dziedzinach naszego życia. W tym filmie przyjrzymy się trzem konkretnym obszarom, w których matematyka odgrywa kluczową rolę: odkryciom, elektronice i budownictwu. Matematyka była podstawowym narzędziem w wielu historycznych odkryciach. Jednym z najważniejszych naukowców, którzy wykorzystali matematykę, był Galileusz. Jego obserwacje astronomiczne i zastosowania matematyki pozwoliły mu dokonać wielu odkryć w dziedzinie fizyki. Matematyka umożliwiła mu opisanie ruchu planet, co przyczyniło się do rewolucji naukowej. Nie tylko astronomia, ale również inne dziedziny nauki korzystały z matematyki w swoich odkryciach. Fizyka, chemia, biologia. Wszystkie opierają się na matematycznych modelach i równaniach, które pomagają badaczom analizować dane, przewidywać wyniki eksperymentów i formułować nowe teorie. Ponadto rozwój matematyki przyczynił się do odkrycia nowych metod rozwiązywania problemów i tworzenia algorytmów. Algorytmy matematyczne są wykorzystywane w wielu dziedzinach, takich jak sztuczna inteligencja, analiza danych czy kryptografia. Matematyka umożliwia nam rozwiązywanie skomplikowanych problemów, odkrywanie ukrytych wzorców i rozwijanie nowych technologii. Dzięki matematyce możemy również modelować zjawiska przyrodnicze i społeczne, co pozwala nam lepiej zrozumieć nasz świat. Równania różniczkowe, teoria prawdopodobieństwa, statystyka. W projektowaniu i analizie układów elektronicznych matematyka odgrywa niezwykle ważną rolę. Jednym z głównych narzędzi matematycznych stosowanych w elektronice jest rachunek różniczkowy, o którym mówiłem wcześniej. Służy on do analizy zmian w czasie, które występują w układach elektronicznych, takich jak zmienne, napięcie czy prąd. Matematyka jest również niezastąpiona w dziedzinie cyfrowej elektroniki. Układy logiczne, takie jak bramki logiczne, multipleksery czy rejestry, są oparte na matematyce boolowskiej. Dzięki matematyce możemy również analizować i projektować anteny, filtry czy wzmacniacze, które są kluczowe dla komunikacji bezprzewodowej, telekomunikacji i innych dziedzin elektroniki. Jedną z najbardziej oczywistych dziedzin matematyki jest budownictwo, gdzie precyzja i dokładność są kluczowe dla bezpiecznego i efektywnego projektowania i budowy konstrukcji. Jednym z podstawowych zastosowań matematyki w budownictwie jest geometria. Geometryczne zasady i wzory są używane do pomiaru, analizy i projektowania różnych elementów konstrukcyjnych. Przecież chyba nie chcemy mieć za małych drzwi lub za dużych. Matematyka umożliwia inżynierom precyzyjne określanie wymiarów, kątów i proporcji.
co jest niezbędne przy tworzeniu planów architektonicznych i wykonawczych. W budownictwie matematyka jest również niezbędna w badaniu właściwości materiałów budowlanych. Równania matematyczne są wykorzystywane do opisu i analizy reakcji materiałów na obciążenia, takie jak napięcie, odkształcenie czy wytrzymałość. To umożliwia inżynierom wybór odpowiednich materiałów, takich jak beton, stal czy drewno, oraz precyzyjne określanie parametrów ich używania w konkretnych warunkach. Dlatego właśnie matematyka jest niezwykle ważna. Jest językiem, którym opisujemy nasz świat, narzędziem, które pomaga nam rozwijać się i tworzyć nowe technologie oraz fundamentem, na którym budujemy bezpieczne i efektywne konstrukcje. Bez matematyki nie byłoby możliwe osiągnięcie wielu odkryć naukowych, rozwój technologiczny czy rozbudowa naszych miast. Matematyka jest zatem nie tylko przedmiotem szkolnym, ale przede wszystkim kluczowym narzędziem, które kształtuje naszą rzeczywistość i umożliwia nam osiągnięcie coraz większych sukcesów. Dlatego warto cenić i rozwijać nasze umiejętności matematyczne, aby móc czerpać korzyści z jej nieograniczonego potencjału i wpływać na świat jeszcze bardziej w pozytywny sposób.